Co to? To pompownia w Tumidaju. Tak jak widzicie, niestety już opuszczona i zamknięta. Widzicie ją z tej drugiej strony. Ale my jesteśmy po to, żeby wam opowiedzieć o tym miejscu historię i przeeksplorować ją. Chodźmy. Pod koniec lat 50. wpadnięto na pomysł, aby nawadniać pola na Mielkowicach. Dlatego zbudowano jaz spiętniający wodę i pompownię. Woda miała być transportowana przez węże na pole. W 1960 roku wszystko zadziałało. Lecz nikt nie przewidział, że koszty utrzymania będą większe niż zyski. Teraz chodźmy przeeksplorować ten wielki obiekt. Wszystko jest spustoszałe i niestety zaniedbane. Farba odpada, a gniazdka są powyrywane. Mury są poniszczone, są pomalowane graffiti, okna są powybijane, tak jak w tej głównej części, do której za chwilę podejdziemy. Łańcuchy są, które robią swój klimat i nie wiemy, co z nimi jest. Po lewej jest takie małe pomieszczenie, które nie wiemy z Bartkiem, co mogło oznaczać. Oczywiście Bartek jest za kamerą, nowy kamerzysta, dziękujemy mu. A teraz chodźmy do głównego pomieszczenia, w którym znajdują się takie cacka i jeszcze złoty mały wielki kocioł. Ja sobie tutaj wejdę i
Uważaj tylko.
podaj mi kamerę i skameruję to, co jest w środku. Tak jak widzicie, nic tutaj nie ma. Sam gruz, a kocioł jest przeogromny. Tutaj jeszcze jest taka rura, która prowadzi na zewnątrz.
Wiesz co? Weź i wyjdę.
Dobrze.
Ja nic. Okna powybijane. Teraz to wszystko takie miejsca pokazują, jak ludzie nie dbają i śmiecą. Lecz matka natura wzięła prawie swoje ręce i wszystko zabrała. Tutaj nawet są stare lampy, które kiedyś były, tylko są niestety przez kogoś zdemolowane. Teraz chodźmy do wieżyczki. Jest wejście na górę, lecz drabiny nie ma. Tutaj też jest część lampy, która pasuje do tej górnej części wieżyczki. Widzowie, chciałem, żeby Bartek się poczuł tak jak ja i stanął przed kamerą i oto jest.
Witajcie. A teraz pójdziemy się przejść z drugiej strony. Chodźmy.
Oczywiście Bartek się trochę stresuje i jak... No, bądźcie wyrozumiali.
Chodźmy. Oj, Mateusz, nie wiem, czy tu wejdziemy. Ale postaramy się przedrzeć. Przy takich wejściach trzeba zawsze być zabezpieczony i się posmarować.
Mhm, no. My to jak ten, Rambo.
No i tutaj mamy drugą stronę.
Drugą stronę tej pompowni.
Wygląda ładnie.
No i te rury, co były w środku, są tutaj widoczne na zewnątrz.
Na zewnątrz. A rzeka jest bardzo zamulona.
O, już jesteście, czyli już jest koniec i wytrwaliście do końca. Jeżeli wam się spodobał film, możecie zostawić łapeczkę w górę. A ja jestem wam bardzo wdzięczny wraz z Bartkiem i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.